Szemanko, tutaj GTA Studio Film. Chciałam Wam przedstawić tą kolejną produkcję z Ampere tym razem. Też o Biberze. Miłego oglądania. Through fire, yeah. I never thought that I could take the burn, yeah. I never had the strength to take it higher yeah. until I reached the point of no return, yeah. And there's just no turning back. Kurwa jest Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą,